Czas na miłe spotkanie z dyrektorem handlowym na terenie Polski firmy SIP z panem.
Patrick Van Melick.
Bardzo mi miło i dziękuję za poświęcenie swojego czasu na tę rozmowę. Mamy kilka pytań. Przede wszystkim, czym zajmuje się firma?
Firma SIP zajmuje się produkcją i sprzedażą maszyn rolniczych. Są to maszyny przede wszystkim zielonkowe do zbioru paszy, przeznaczone dla przede wszystkim zwierząt typu bydło mleczne czy bydło ogółem, tak?
Duże jest zainteresowanie obecnie tymi maszynami na terenie Polski?
Bardzo dużo. Bardzo dużo, bo tak jak więcej firm na pewno też doświadcza, to ten rok jest rekordowy taki dla nas.
Jakie maszyny najchętniej się sprzedają obecnie?
Właśnie sprawdziliśmy przed chwilą statystyki i okazuje się, że na dzień dzisiejszy najlepiej sprzedająca się maszyna na rynek polski, tak jak i na świecie, jest to maszyna, jest to zgrabiarka dwukaruzelowa o szerokości 8,5 metra.
Wprowadziliście jakieś nowości w ostatnim czasie?
Tak, SIP od kilku lat bardzo mocno inwestuje i bardzo dużo uwagi, pieniędzy i staranie włoży w takim projekcie, który się nazywa R. Jest to zgrabiarka taśmowa z podbieraczem. I na początku przyszłego roku będziemy wprowadzić na rynek światowym maszyna, która jest nowa w swoim rodzaju i mamy nadzieję, że będziemy ją prezentować na Kielce do 22.
Czyli czekamy na marzec w takim razie.
Czekamy na marzec.
A jak sytuacja podczas tych targów? Sporo ludzi było zainteresowanych tutaj stoiskiem?
Zainteresowanie było dosyć dużo, mimo to, że targi są nie przed ogromem, tak jak mieliśmy nadzieję, że będzie, ale zainteresowanie jest dużo.
Czyli plany zacne na przyszłe miesiące. Miejmy nadzieję, że będzie tylko lepiej. No i cóż, życzę powodzenia, kolejnych sukcesów i do zobaczenia w marcu.
Do zobaczenia w marcu. Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.